Cześć, witam wszystkich ponownie. Mam już wszystkie graty potrzebne do złożenia turbiny. Sama turbinka. I tutaj mam zestaw uszczelek, szpilek, śrubek i przewód olejowy, który, tak jak Wam wspomniałem wcześniej, musimy zmienić. Musimy, no najlepiej zmienić, żeby ponownie turbiny za jakiś czas nie zmieniać. No i jest sam zainteresowany. Tak, dobrze zauważyliście. Ktoś tu zdemontował zło, które nam Unia narzuca. I auto sobie oddycha pełną piersią. A teraz jeszcze będzie lepiej oddychało, dostając nowe turbo. Dobra, to mam wszystko poczyszczone. Zabieram się za składanie tego czegoś. W pierwszej kolejności, tak jak widzimy, różnica jest. Muszę uzbroić sobie turbo w 3 szpilki i czwartą tutaj. Ok, turbina uzbrojona, gotowa do założenia, także tylko jeszcze uszczeleczka, uszczeleczka, no i wkładam to na auto. Jeszcze przed założeniem, fajna sprawa, jakbyśmy sobie do szczekawki trochę świeżego oleju wzięli i tutaj parę kropel oleju dali, pokręcili troszkę wirnikiem, żeby to później po odpaleniu od razu miało smarowanie.
Ok, kochani, zobaczcie, tak to wygląda od dołu. To jest nasza turbina, to jest nasz spływ oleju. Odsmarowanie turbiny, tam jest nowa uszczeleczka. To jest nasza rurka do intercoolera. Mocowanie, to jest spornik trzymający to wszystko, żeby było stabilne. Co jeszcze mogę Wam pokazać? Jedna śrubka od turbiny wspaniale wychodzi, jeżeli ją z tej strony tutaj odkręcimy. O, tam ją widać nawet. No i to by było tyle od dołu, tak? Tak to wszystko by wyglądało od dołu. Dobra, skręcam resztę od góry.
No dobra, przy okazji zobaczyłem, że akumulator słaby, także aku się ładuje. Tu od góry na razie to wszystko stoi, bo zacząłem sobie odkręcać tego węża. Zdemontowałem sobie tę rurę.
dolotową powietrza. I tu mamy na dole. O, tu idzie nasza ruła, a do tej ruły tam jest nakręteczka. Słabo to widać, ale teraz taką widać świecącą. Także zdemontuję sobie i wymienię teraz ten przewód od oleju, który zasila turbinę olejem i smaruje. Bardzo ważny. No dobra, ten stalowy przewód <laughs> jest odkręcony. O, zobacz, lata sobie. Fajnie, jakby ten silnik był wyjęty z auta. Wtedy by było łatwo go zdemontować. A tak próbuję i tędy, i próbuję tędy. Nie dość odkręcić tą śrubę, co trzyma go do obudowy filtra oleju. To jest tragedia, a tu w ogóle miejsca nie ma. <laughs> To teraz jeszcze go wyjąć, to no to za chwilę chyba silnik wyjmę i będzie szybciej. No dobra, walczę. No dobra, przewód wyszedł w tą stronę. Sobie zbiorniczek wyrównawczy odkręciłem. Jest troszkę więcej miejsca, widzicie? Tu jest przykręcony do obudowy filtra. Tam akurat ostrości na to nie łapię. I tędy sobie go normalnie wyjąłem. Ok, ja mam to wszystko już poskręcane, ale zanim złożę te wszystkie graty od góry, pokręcę to auto sobie jeszcze na chwilę. Nawet jak odpali, to na sekundę, dwie go zostawię i zobaczę, czy tutaj będzie olej mi pompowało z tego śrubunku. Bo jedna rzecz mnie zaciekawiła. Jak odkręciłem tą rurkę z drugiej strony, ona jest tutaj na samym dole obudowy filtra i tam ani grama olej nie poleciał. Także zobaczę, upewnię się, czy na pewno będzie olej pompowany do turbiny, zanim to klientowi oddam. No okej, tak jak widać na załączonym obrazku, zobaczcie, olej się pojawił. I teraz tak, po całej tej robocie powiem szczerze, że warto by było też ten olej wymienić. Ja zaraz się skontaktuję z klientem, kiedy był ostatni raz ten olej wymieniany. I warto by filtr z olejem zmienić. Ok, moi mili, ja mam to wszystko już od góry prawie skręcone. Tylko tak sobie jeszcze, tak sobie pomyślałem, że powiem wam jeszcze o jednej przypadłości tych silników, które mają ten zaworek tutaj na dole, N75. On steruje zmienną geometrią turbiny.
I bardzo często ten sam zaworek nie ulega awarii, a ulegają awarii te przewody wszystkie, które, to jest zaworek jednokierunkowy, które idą do tego zaworka, idą do tej gruszki od turbiny, idą sobie tam z tyłu. Jeżeli ten przewód gdzieś nam pęknie, sparcieje, spadnie, to ten cały system przestaje nam działać automatycznie. Także warto zwrócić uwagę przy wymianie turbiny, czy te wszystkie przewody są w dobrej kondycji. Ok, kochani, z tego wszystkiego wyjechałem autem z podnośnika i nie nagrałem zakończenia. Także na zakończenie życzę Wam wszystkich zdrowych, spokojnych, wesołych świąt, Bożego Narodzenia, szczęśliwego Nowego Roku, gdybym już nic nie nagrał. No i cześć, trzymajcie się, do następnego razu. Hej.